Witamy wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj będziemy siać pierwsze warzywa. No i co? Zapraszamy do oglądania. Dobra, tutaj mamy ziemię uniwersalną. Tutaj jest Karolina. I co będziemy dzisiaj siać?
Dzisiaj będzie tak. Pierwsze to por. Wczesny oczywiście. Papryka słodka. Mhm. Tutaj też jest papryka, tylko to jest jakaś fioletowa.
Tak, pierwszy raz będę tak sadził. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mm. Tak, tak. Tutaj mamy y, pomarańczową paprykę słodka. Mhm. Papryka słodka kolejna. I jeszcze jedna papryka słodka.
Tak, dużo papryki będzie.
Tak, bo różne te odmiany są. Mm, seler.
Tak, seler. Taki, o właśnie.
I też taki seler.
I jeszcze jeden seler. Denar. Przygotowaliśmy sobie cztery takie pojemniczki. No i co? Otwieramy ziemię, sypiemy i siejemy warzywa. Otwieramy ziemię. Zobaczcie, jaka ładna. To jest do warzyw, uniwersalna. I sypiemy do pojemniczków. Do pełna raczej. Dużo ziemi jest, to można do pełna wysypać. No to zaczynamy od tej fioletowej papryki. Wszystkie oczywiście nie będę siał, zostawię sobie na następny rok. Bo tutaj mamy pięć odmian. To dla mnie będzie za dużo, więc posiejemy tylko połowę. O, taka połowę i siejemy. Mniej więcej to się później poprzesadza w takie większe pojemniczki. To mamy. Połowę zostawiamy. Siejemy następną. Ja tu nic nie będę zapisywał, nic nie będę ten, po prostu co urośnie, to urośnie. No i nie będę się po prostu przejmował, która jest którą, tylko posadzę i już. Tutaj też połowę. Nie wiem, ile tu połowa jest. dwadzieścia nasionek. Jakoś tak. Mniej więcej. To i tak w sumie za dużo. Kto to zje, co nie, Karolina?
No my zjemy.
Ile my mieliśmy w tamtym roku krzaczków? piętnaście?
Mm. Nawet nie pamiętam.
To troszkę było tej papryki.
Mhm.
Dobra. A tamte dwie odmiany. A może to już wystarczy?
Mhm.
Posadzimy w tym.
Ogólnie to pogoda fajna. Ciepło jest. Dzisiaj było chyba dwanaście stopni. Więc bardzo fajna temperatura. Siejemy czwartą odmianę. O, tutaj sporo jest tych nasionek. Bardzo dużo. Tak jak bądź. Nie ma się co przejmować, że jedna odmiana będzie koło drugiej albo będą pomieszane. Dobra. I tu dosiejemy jeszcze tą piątą. Papryka słodka, Wika. Dobra. Tu gdzie nie ma, siejemy. Będzie pomieszana, trudno się mówi. Aby urosła. Dobra, tyle. A teraz siejemy pora. Znaczy jakie czarne nasionka. Raczej wszystko. Później się to wszystko poprzesadza. Ale jak na razie po prostu sypię to i tyle. Ogólnie to pora jeszcze dokupię chyba dwie paczki. Ale takiego późnego, bo ten jest wczesny. I się jeszcze posieje, a tak to sypię ile wlezie, a później się wszystko powybiera. Może troszkę za dużo, ale trudno. No i na końcu seler. O, ale tu strasznie drobniutkie nasionka, patrz Karolina.
Ojejku, no to ci leci.
Ale strasznie ich tu dużo jest.
Mhm. A są dwie odmiany, więc...
No właśnie. Troszkę ich pomieszamy. No to teraz musimy to wszystko ładnie przysypać ziemią. Leciutko z góry. O, zasypujemy ładnie. Taka malutka warstwa z góry. Tutaj też. Nie wolno ugniatać. I teraz tutaj. Karolina, trzymaj wodę i podlewaj.
Okej. Podarunek.
Mocno musisz to zlać. No i co? Teraz trzeba to odstawić do domu i niech sobie rośnie. Temperatura musi być tak około dwudziestu stopni. No i pod koniec marca wszystko poleci tutaj do tunelu.
Tak, tak.
No i dobra, ty Karolina podlewaj, a ja idę tutaj. Tutaj mam wszystko przyszykowane. No i co? I trzeba naprawić te oto drzwi. Bo takie wiatry były, że się całkiem rozleciały. Zobaczcie, tutaj jest jedna część. O, i tu wam pokażę. Zrobiłem nowy kompostownik. Już jakieś tu chwasty leżą. Takie tutaj blisko tunelu, bo tamten będę likwidował. No i co? Zabieramy się teraz za te drzwi. Dużo roboty nie ma. Tylko trzeba to porozkręcać. Najlepiej je ściągnąć. Tutaj na zawiasach odkręcić. I dać nową folię i tyle. Jak tam ci poszło?
Świetnie.
Tak? Wszystko podlane? To zabieramy się za tamte drzwi.
Okej.
Tutaj jest folia. Tu ma iść na te drzwi. Ja tu bocznia, boczniaka przykryłem. Ja tu boczniak ciężko rośnie. Dobra, tu mamy folię. Tą folię trzeba dać na tamte drzwi. O, i drzwi się zrobi. I będzie dobrze.
Mhm.
Trzeba odkręcić te drzwi. Uważaj, bo spadną. A może nie, a tu trzy zawiasy. Dobra. Trzeba to ładnie porozkręcać. Znalazłem takiego malutkiego zawiasa. Może będzie.
Musi być.
Się zobaczy, czy to się będzie trzymało. O, patrz jak ścisnął strasznie. O, dobra. Mamy mało czasu, bo jeszcze wieczór, wieczór robi. A do tego deszcz zaczyna padać.
Mhm.
Więc musimy, musimy się śpieszyć. Dobra, teraz folia. No to dajemy folię. Ja sobie tak przyłapię tym strykaczem. Tu. Tutaj. Tu. Troszkę naciągnąć. Oj, tam mi troszkę źle wyszło.
Mhm.
Ciężko ją naciągnąć. Tam się zaraz poprawi. Trzeba oderwać. No i teraz ładnie naciągnąć.
I widzisz, drzwi gotowe.
Mhm, szybko poszło.
Cztery wkręty i wystarczy. Ale się strasznie szybko ciemno robi.
No, przez to, że taka pogoda dzisiaj.
No. Zmieści się to.
Mhm.
No tak na styk. Robotko fajne. Drugą damy tutaj. O, ma się trzymać. Co nie, Karolina?
Będzie się trzymać pewnie.
No i wstawiamy nowe drzwi. Stare, ale nowe.
Mhm.
Czekaj, muszę je podnieść na czymś. Muszę to chociaż po jednym wkręcie złapać. Karolina, będzie się trzymało, czy nie?
No musi się trzymać.
To otwieramy. Trzeba deski wyciągnąć. Jedną. Drugą. I co? Otwiera się? Otwiera się. Czy się zamyka? Mi to przeszkadza. O. Dobra, na razie na górnym tylko będzie. Warzywa posiane. Teraz musimy je zanieść do domu. Dasz radę?
Nie wiem.
Spróbuj, czy dasz radę. Musisz tam rączki podepchać, tak? Nie. Musisz tak... O. Podepchać rączki.
O Boże. Dobra.
Jak się złamie, jak się wysypie.
To będzie twoja wina.
Tak.
<laughs>
Dobra. Bye bye.
Bye. Tylko mi to otwórz bardziej, bo nie przejdę.
Taka szeroka jesteś.
A co?
Zobaczcie tutaj. Porządki porobione. Tu była cała góra gałęziówki. I zostało tylko tyle. O, tu parę patyczków. A wszystka gałęziówka jest tutaj. Nie wiem, czy tu coś będzie widać. Ale jest cała szopa. Nie wiem, ile tu jest. dwanaście metrów. Jakoś tak.
A tutaj stoi mój najnowszy nabytek. Na razie go nie ruszałem, nic z nim nie robiłem. Przyjdzie na niego czas. Ja go troszkę wyczyścię, odmaluję. Będzie można robić. No i co? My się będziemy z wami żegnać. Do następnego odcinka. Trzymajcie się.
Cześć!
Cześć.